Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co będzie między Wami w nowym roku drewnianego smoka? Oczyszczamy karty. Nadchodzi niesamowity czas szczęśliwego drewnianego smoka. Dzisiaj w nocy nów. No i będzie się działo. Będzie się dużo, dużo działo i w związku z tym musimy sprawdzić co. <laughs> Pomyślcie sobie o tej konkretnej osobie, przybliż sobie energię tej konkretnej osoby i sprawdzamy, co się będzie działo. Zobaczymy jeszcze, jaką sprawę będziecie mieli do przerobienia w nowym roku. Co będzie takim tematem, na który warto zwrócić uwagę, czego będzie Wszechświat Wam chciał może nie tyle dostarczyć, co czego będzie Was chciał nauczyć, na co będzie chciał rzucić światło w nowym roku drewnianego smoka. No dobrze, jeszcze oczyszczę i sprawdźmy. Oddychaj. No proszę. Stwórz swoje sanktuarium i oddychaj. Im spokojniejszy, spokojniejsza jesteś, tym więcej czas, tym bardziej czas zwalnia. I łatwiej jest ci zrobić i dostać się wszędzie tam, gdzie chcesz. No proszę, pięknie. Jednym słowem, spokój. Spokój, oddech i bycie tu i teraz. Na to Wam chcę zwrócić uwagę Wszechświat w nowym roku. Przełóżmy karty i zobaczmy, co będzie w nowym roku między Wami. Energia ogólna. Energia ogólna, no proszę, paź buław. Ciekawość, działanie, no takie zachwycanie się swoimi energiami, swoimi mocami, swoim ciałem, swoim byciem tu i teraz. By the way.
<laughs> No dobrze, a w takim razie jaka energia będzie w tym roku po Twojej stronie? O, po Twojej stronie to już nawet powiedziałabym gotowość do, no, do zamk- no, takiego uhonorowania Waszej relacji. Jakiś dom, jakiś ślub, jakieś bycie razem na kocyku z kwiatuszkiem, z, na pikniku. No radość i wspólne bycie w swoich czterech kątach. A jaka energia będzie po stronie tej osoby? Och, a on chce się oświadczyć. No, rycerz kielichów. On tu już chce przekraczać te wody, w których będzie mógł już całkowicie tobie zawierzyć, zaufać. Niesie ten święty Graal i już cały w tych pąsach do ciebie, do ciebie jedzie. Co odchodzi do przeszłości? Co odejdzie do przeszłości w nowym roku? No strachy, jakieś niepotrzebne problemy, jakieś wyolbrzymianie właśnie tego, co w głowie i to, co po prostu w momencie zapalenia światła i rzucenia światła na to znika. To odchodzi do przeszłości. A co przychodzi w kwestiach emocjonalnych między wami? Sprawiedliwość. Sprawiedliwość, czyli no w pewnym sensie powiedziałabym może i y, doprowadzenie do tego, żeby była równowaga emocjonalna, żeby był spokój emocjonalny i żeby każdy znał swoją siłę i moc w tym, żeby emocjonalnie móc równoważyć pewne kwestie. A co w takim razie w sprawach duchowych? Dzisiaj zmienię troszeczkę. Sześć buław, no w sprawach duchowych, poczucia, bycia sobą, swojego wnętrza, sukces, sześć buław. Poczucie, że to, co się czuje, to kim się wewnątrz jest, jest ważne dla ciebie i że to zwycięża, tak? No dobrze, a co w takim razie od strony erotycznej nadchodzi? O, mamy tutaj arcykapłankę, która łączy sprawy podświadome ze świadomymi. Ona jest taka tajemnicza, ona jest taka też i, no tutaj mamy owoce granatu, które symbolizują płodność, no więc albo to oznacza kreatywność w sprawach erotycznych, Albo oznacza to, no, jak płodność, to płodność. No tutaj nawet mogłabym powiedzieć, że paź buław, energia ogólna również może wskazywać na młodego potomka. <laughs> No dobrze, a co w takim razie w sprawach intelektualnych? W sprawach intelektualnych sześć kielichów. W sprawach intelektualnych nawiązywanie do tego, czego się wcześniej nauczyło, co się wcześniej czuło i wyciąganie z tego wniosków. Więc być może w sprawach intelektualnych jest to również jakiś aspekt, w którym sięgacie do mądrości, która wypływa, wynika z przeszłości. A co będzie w kwestiach materialnych? Co będzie w kwestii działanie rycerz buław? Działanie, zdobywanie, pokonywanie trudności, spinanie konia i do przodu. No. <laughs> Wygląda nieźle. I jaka jest rada? Rada jest taka, nie martw się. Nie martw się, nie doszukuj się i nie, nie stój na mrozie, jak skoro nie musisz. No, no, dobrze. <laughs> A w takim razie, co nam podpowie nasz ciasteczkowy sklepik? O proszę, no właśnie, do góry uszy to i pupka ruszy. No, jak nie, jak tak. No proszę bardzo. No to kładziemy tutaj na pięciu pentaklach właśnie do góry uszy. To i pupka ruszy i nie stój na tym mrozie. <laughs> A co te karty powiedzą? Co powiedzą te karty? Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. No. Znowu do góry nogami. No wiecie co, ja po prostu już nie wiem. No dobra, <clears throat> ale dzisiaj tak. No, no i rusz się. Rusz się, make a move. Po prostu wykonaj ruch. Zrób cokolwiek, lepsze zrobić cokolwiek niż nic nie robić. Prawda? No ja też tak myślę. Dobrze. No dobra, słuchajcie. No to w takim razie zobaczmy, co na to nasz wspierający nas wszechświat. Zobaczmy. Ciach. No, no i tyle na ten temat. Wszechświat nas wspiera i ciebie wspiera, i mnie wspiera. Po prostu podtrzymuje nasze plecy. No. No i co? I będziemy zaczynać od początku, skoro wszechświat nas wspiera, a to jest talia Wszechświat nas wspiera, bo tak się ta talia nazywa, więc proszę bardzo. <laughs> A co w takim razie powie nasz przewodnik duchowy, który Czuję, że dzisiaj to muszę tak to potasować trochę bardziej i sprawdźmy. No, sprawdźmy. Co my tu mamy? No, księżyc. Zapisz wiadomości pochodzące od Twojej intuicji. Dzisiaj jest nów i to ten ważny nów. Dużo rzeczy w tym nowiu może się wydarzyć, zacząć od początku, więc zapisz to, co Ci się będzie śniło. No i co jeszcze? Jeszcze zobaczmy trzy karty przesłań miłości. Karta numer jeden, karta numer dwa i karta numer trzy. Dobrze. No i która karta dzisiaj do Was najbardziej przemawia? Wybierzcie jedną, dwie lub trzy i czytamy. Karta numer jeden. Akceptacja jest kluczem do wewnętrznego spokoju. Czasem musimy zaakceptować rzeczy takimi, jakimi są. Nie ma sensu próbować zmienić to, co jest poza naszą kontrolą. Dobrze. Karta numer dwa. Wybaczenie. Przestań się skupiać i swoją energię na przeszłości, na wydarzeniach z przeszłości, ponieważ życie jest zbyt cenne, ażeby je tracić. W ten sposób w dodatku. <laughs> To ty kreujesz swoją rzeczywistość poprzez to, o czym myślisz, o czym marzysz i co sobie wyobrażasz. I karta numer trzy. Spójrz głęboko we, do, wewnątrz swojego serca i poczujesz moją miłość. Moja miłość do ciebie jest głęboka jak ocean. <laughs> No, dobrze. Dobrze, dobrze. No i cóż, zobaczmy, jakie tutaj sy- działania, sytuacje, czy ogólnie podejście Wszechświat nam tutaj zapoda od strony materialnej. Co my tu mamy zrobić, żeby było dobrze? Pieniądze nie są źródłem ani zła, ani szczęścia. Fajny ten rysunek, takie yin-yang.
Pieniądze i sukces finansowy. Dwa jakże ważne elementy dzisiejszego świata nie są bynajmniej źródłem wszelkiego zła, jak powszechnie zwykło się mawiać. Jednakże nie są one też prostą drogą do szczęścia. Kiedy już będziesz w stanie z powodzeniem kontrolować tak prozaiczny element egzystencji, jakim są pieniądze, element, który jednak w znaczący sposób wywiera wpływ na Twoje życie, dokonasz tym samym czegoś niezmiernie znaczącego. Możesz być bowiem pewien nie tylko tego, że poprawi się Twoja sytuacja finansowa, ale zyskując dowód na sukces, jaki odniesiesz na tym polu, możesz przygotować się też na postępujące ulepszenie wszystkich aspektów Twojego życia. Trochę zagmatwane, ale pieniądze nie są źródłem ani zła, ani szczęścia. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.